One, two, three, go!
Czas na Whitty'ego. Dobra. Whitty podobno jest ciężki. W sumie to nieraz grałem w Whitty'ego. Tyle, że na Funky Friday albo na inne gry na Roblox. Lecz nigdy nie grałem w moda. O kurde. Zlagowało mnie. Ale to chyba nic nie przeszkodzi. Go Whitty, go Whitty, go Whitty, go Whitty, go Whitty, go Whitty, go Whitty. Tak jak tu mówił Pico, go Pico, to teraz jest go Whitty. 17 misów. W ogóle to wstawiłem wcześniej mój rekord misów. Go Whitty, go, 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 go Whitty, we go Whitty, go Whitty, go, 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 go Whitty, go Whitty, go, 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 go Whitty, go Whitty, go Whitty, go, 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 coś tam. Próbuję się trzymać z lagami. Bajo.